Dzień doberek. Jak widzicie na tapecie mąka razowa żytnia. Zaraz zrobię sobie kilka słoiczków na zakwas. No i co? Będzie to taki zwykły dzień, vlogasek, także jeżeli chcecie, to zapraszam, oglądajcie. Tutaj, jak widzicie, już wyparzam sobie słoiki. I teraz jest tysiące różnych opinii na temat wyparzania słoików i niewyparzania. Moje zdanie jest takie, że jeżeli kupujemy nowe, zamknięte słoiki, to wtedy tak, nie trzeba ich wyparzać. Natomiast jeżeli już słoiki są w użytku, no to wiadomo, że trzeba po prostu po produkcie słoik wymyć i go wyparzyć. A zwłaszcza wtedy, kiedy na przykład robimy y, jakieś kiszonki, bo niestety zakrętki czy słoiki przechodzą tym zapachem, także też właśnie dlatego y, ja wyparzam słoiki. Suszę sobie piętki z chleba własnego. A jak to się ususzy, no to poleci do słoika i będzie na bułkę tartą. W tych oto dwóch doniczkach posadziłam dzisiaj brokuła, także w tym roku brokuł być może będzie, <laughs> zobaczymy. Obok na półmisku mam kawę z dzisiaj, która jest jeszcze mokra, jeszcze nie jest ususzona. Natomiast tutaj w tym pojemniku mam już kawę ususzoną z tygodnia, którą będę używała jako nawóz pod hortensję. I uwierzcie, to się naprawdę sprawdza. Tu jest kiszonka, proszę Państwa, bananowa, już jedna zrobiona, a tu się druga robi. Zaraz do tego słoika jeszcze wleci jedna skórka właśnie z banana i niech się robi. O tym też film był, także polecam, róbcie. Pamiętajcie o tym, żeby ta skórka zawsze, to też mówię w filmie, ale powiem jeszcze raz, żeby ta skórka z banana zawsze była po prostu pod wodą, żeby nie szła do góry, to sprawdzajcie, bo jak pójdzie do góry, to wtedy może Wam zacząć to pleśnieć i wtedy to pójdzie do kosza, tak? Także voilà. A tutaj proszę bardzo, moja sekcja do mycia naczyń. <laughs> Jeżeli ktoś chętny do pomocy, to zapraszam. A tak na poważnie to, to nie wstydźcie się tego. W każdym domu tak jest. Dom, pamiętajcie, nie jest szpitalem. I teraz tak a propos zakwasu opowiem Wam historię, co się wydarzyło w moim domu. Po prostu skończył mi się mój zakwas i byłam zmuszona w polskim sklepie kupić zakwas na żury. No i co się okazało? Już Wam powiem, tylko poczekajcie, wezmę sobie łyżkę. No i wyobraźcie sobie, otwieram ten zakwas, a on mi po oczach, jakbym po prostu otworzyła butelkę z szampanem. <laughs> Tak mi pierdykło, cała byłam opieprzona tym zakwasem, kuchnia była owalona, po prostu kupiłam stary zakwas. Jaka byłam zła, to nawet nie chcecie wiedzieć. I dlatego Wam mówię, kupujcie sobie mąkę żytnią lub mąkę razowo-żytnią i róbcie sam swój taki zakwas. Taki zakwas w lodówce może Wam nawet do roku czasu stać, a im dłużej właśnie stoi ten zakwas, to jest bardziej kwaśny i lepszy. Ile ja już tu łyżek dałam, bo widzicie, no gadam do Was i się yy, po prostu rozkojarzyłam.
<laughs> W międzyczasie czekam, aż mi woda ostygnie, żeby wlać do tej mąki. I co? No i robię sobie koktajl na trzy osoby z bananów i truskawek. Do tego dodam sobie oczywiście kilka łyżek miodu. No wiecie, ci co są na tych dietach tylko mięsnych, jak, jak widzą takie coś, to dostają apopleksji. <laughs> Także i od razu mówią, że sraczka murowana. Na szczęście na tym kanale gotuję i je się wszystko, także wiecie, gdzie ja to mam. No, wydyndyryn. <laughs> Skosztujemy skurczybyka, jeszcze się tutaj widzę miód nie roztegował. Mm. Bardzo dobre. Wracając do zakwasu, jak widzicie, wszystkie przyprawy już zostały dodane. Teraz zaleję to wodą, dokładnie wymieszam i odstawię, żeby zakwas się robił. Zakwas już jest przygotowany, żeby się ładnie ukisił. I za co lubię właśnie te słoiki z tymi nakrętkami? Właśnie za to, że mogę górę ściągnąć, e, zakręcić słoik w taki sposób, jak widzicie. I dzięki temu nie muszę szukać już w domu, e, wiecie, tych gumek recepturek. Przygotowałam składniki do zrobienia sushi, bo mnie, moi mili Państwo, <laughs> dzisiaj sushi. <laughs> Ale do czego to pokazuję? Dlatego, że zawsze kupujcie ryż specjalny do sushi, nie kupujcie tego zwykłego ryżu, bo jeżeli będziecie używać zwykły ryż, to to sushi nigdy Wam dobre nie wyjdzie. Wskazówka numer dwa. Pamiętajcie, że jak już dobrze opłuczecie ryż, to zawsze przed gotowaniem trzeba taki ryż namoczyć co najmniej na trzydzieści minut. I teraz jak widzicie, po trzydziestu minutach, jak przełożyłam już ryż do garnka, jak on wygląda? Jest napęczniały i właśnie tak ma wyglądać. Teraz można dodać wodę, no i sru, można gotować ryż. A żeby ryż był dobry, to w późniejszym czasie dodajemy do niego ocet ryżowy z rozmieszanym cukrem i solą. Niektórzy podgrzewają troszeczkę ten ocet, żeby szybciej się cukier rozpuścił i sól. Ja tego nie robię, po prostu dłużej mieszam. Ryż mi ostygł, więc mogę wlać zalewę octową.
Ale żeby nie było, mięso też jem. Jak widzicie, rosół się robi w wolnowarze, a przepis na ten rosół znajdziesz u mnie na kanale. W międzyczasie, kiedy rosołek się gotuje, wyszłam na zewnątrz i odsłoniłam donicę. Pomimo iż jest zimno, to już cebulki zaczynają wypuszczać pierwszy szczypior. A tutaj mam rabarbar, już go odsłaniam. Popatrzcie, jaki śliczny, no ładnie rośnie. Oczywiście jak są minusowe temperatury, to też ten rabarbar, tak jak widzieliście, zasłaniam na noc. Zaraz wysieję pora na wieczora, bo prawie o nim zapomniałam. I pokażę Wam jeszcze, kupiłam trzy donice, tak plastikowe. Wiem, że to się niektórym może nie podobać, ale tak kupuję, bo u mnie się to sprawdza. Na pewno to w lesie nie wyląduje. I teraz tak, do tych dwóch mniejszych doniczek przesadzę moją miętę, ponieważ korzenie się rozrosły. Natomiast do tej dużej donicy posadzę albo brokuł, albo posadzę cukinię. Jeszcze nie wiem, jeszcze nad tym myślę. Kilka dni temu mm, po prostu przygotowałam sobie gorczycę, żeby napęczniała i zabieram się za zrobienie domowej musztardy. Musztarda zrobiona, oczywiście dodałam jeszcze do niej przyprawy odpowiednie i kilka jeszcze składników. Tak wygląda. Teraz oczywiście trzeba ją przełożyć do słoiczków i na święta będzie jak znalazł.